Cześć, witam Was. Problemów technicznych ciąg dalszy, ale możecie mi powiedzieć, jeżeli ktoś z Was, czy ja powiedziałem popowiedzieć? Powiedzieć. Jeżeli ktoś z Was orientuje się, jaka aplikacja będzie dobra na telefon, żeby nagrywała film i z kolei można było w niej zaznaczyć, że mikrofon ma być zewnętrzny. Tamta, która była, wkurwiła mnie, bo ciągle się zacina, wyłącza się i wkurwia mnie i jebać ją. Teraz tak, to jak co, ale seria z kebabem podoba mi się najbardziej ze wszystkich na tym kanale, jakie były w życiu. I ewidentnie Wam też, bo dużo osób o tym mówiło, że chce, żeby to leciało. A sami wiecie, że ja jestem taki, że słucham Was, więc no cóż, jak chcecie, to tak będzie. Oczywiście nie będziemy robić tak, że ja będę jeździł po Lublinie i jadł wszystkie kepsy po kolei, bo nie, bo to nuda, ale staram się takie co ciekawsze wybrać. I teraz mamy dzisiaj mięso z jelenia, z kebaba Abdul. Kebab. Nie nagrałem sprzed tego, bo nie wziąłem ze sobą mikrofonu i nic by nie było słychać. A to był taki spontaniczny wyskok. No i tak, mamy jelenia, czyli dziczyznę.
Boguś, jesteś pewien, że to przywabi łosia?
Chyba że to był hodowlany, to wtedy jest też chyba dziczyzna. No ale jeleninę mamy, tak się mówi? Jelenina? Z Jelenina jest część mojej rodziny, pozdrawiam serdecznie, w okolicach Wałcza i Kujawsko-Pomorskie, te rejony. W każdym razie Abdul Kebab to jest taki fajny kebab, który robi kebaby z różnych mięs. Zazwyczaj w weekendy są to właśnie jakieś takie wynalazki. W sobotę jest bardzo często jeleń, a w niedzielę
Kaczka to maks, co może z ciebie być.
kaczka. Dodają do tych swoich kebabów kiszonki, różne inne dodatki, robią też z krewetkami kepsy. Generalnie
Co da na kiju, kurwa? Co da na kiju, kurwa?
to nie jest taki zwykły kebab. No trochę też więcej kosztuje, znaczy trochę, no więcej. Bo chyba 42, ten duży z jelenia. Natomiast raz na jakiś czas warto spróbować. I teraz tak, przechodząc do tego samego kepsiorka, to skoro to dziczyzna, to warto ją sparować z jakimś wędzonym piwem, bo tak to pasuje trochę. Ja dziś z kolei byłem na działce, robiłem ognisko na szybko, żeby sobie kiełbasę zagrzać, więc już w ogóle jestem w klimacie ogniskowo-dymnym. Nie wiem, czy kojarzycie tego mema, co koleś idzie na rozmowę o pracę i mówi o tym, że pytany, jaki ma talent, to mówi o tym, że zawsze gdzieś siądzie, to dym na niego leci. Ja dzisiaj miałem to samo właśnie. To sobie mogę wam pokazać tego mema, nie muszę wam opowiadać. Jakie dymione piwo weźmiemy? Myślałem o Schlenkerli, szczerze mówiąc, ale to jest taki dość standardowy, popularne, wędzone piwo. Pomyślałem, że może coś bardziej oryginalnego, więc znalazłem w Birgiczku, którego pozdrawiam serdecznie, Borsuka.
Kolego, bar zamknięty.
To jest piwo robione przez Wojtka Frączyka z Widawy razem. I właśnie to jest dobre pytanie, może ktoś z Was wie, czy Tomek Kopyra nadal w tym uczestniczy, czy nie. No jest napisane, że tak, że browar Kopyra and Widawa. Obstawiam, że już Tomek nie jeździ warzyć, wsypywać ten i tak dalej. A czy się jakoś dzielą hajsem, nie wiem. To jest zwykły porter, nie Baltaci. W zasadzie to nic więcej nie ma, oprócz tego, że jest woda, słód jęczmienny, chmiel i drożdże. A że użyto słodu wędzonego drewnem bukowym, no to to wiemy. Porter ma 5,2%. Ładna etykieta bardzo, zobaczcie sobie. No i lecimy. Kapsel czarny, nieprzejrzysty. Ale piękny jest aromat, naprawdę. Nawet bym powiedział, że jakąś taką śliwką. O, przypominają się pierwsze lata z craftem, pierwsze miesiące nawet, gdzie takie aromaty, których nigdy wcześniej nie czułem, robiły na mnie olbrzymie wrażenie. Zresztą dalej robię, bo to jest akurat świetne. Trochę idzie w torf nawet. Barweczka jest czarnutka. Szklanka, którą zdobyliśmy z Majkiem swego czasu na jednym z WFP, może nawet na naszym pierwszym, gdzie byliśmy, to z lodów z Biedronki. Kupujesz lody, tu są lody i zostaje ci szkiełko takie. No kurwa, szkoda wyrzucać. Uuu, ale fajna kawa. Może taki tytoń? Lekka kwasowość. Fajne to piwo jest lekkie. Nie jest, wiecie, ciężkie, tylko daje maksa z tych smaków, których się spodziewasz, czyli paloność, wędzoność też. Jest też kwasowość, o czym mówiłem. Nie ma słodyczy za bardzo i to dostajesz w dużych ilościach, ale nie ma z kolei tego, co zazwyczaj by się można spodziewać, gdyby to był na przykład wędzony ris, czyli tej treści słodyczy, tego powiedzmy drugiej strony medalu. O, to jest bardzo fajne piwo na lato, mimo że jest takie cięższe powiedzmy do odbioru niż zwykły jasny lager. My się teraz dobrze zrozumieli. Tak jak espresso z tonikiem w gorący dzień, mimo że jest kawowe, to orzeźwia. Tak samo właśnie to piwo. No ale cieszę się, że wybrałem, bo te szlenkerlowe wędzonki, one są trochę bardziej, no, takie bardziej grzeczne. Dobra, odpalamy tego jelenia. Ciekaw jestem, czy hodowlany, czy jak Pan Jezus przykazał, zastrzelony. I to kilka razy. W ogóle ten kebab jest w lawaszu. Ja nie wiem w sumie, co to jest to lawasz. Kojarzy mi się z jakąś postacią biblijną, wiecie, święty lawasz z Efezu albo Jezus wskrzesił lawasza. Roztwórzmy. Wziąłem dużego, bo nic dzisiaj nie jadłem, oprócz kawałka kiełbasy z tego ogniska. To ja nie będę całego rozwijał, tylko rozwinę jak kwiatuszek. Jak zwykle te pierwsze wersje ja sobie zjem po cichu, bez was, i wam już pokażę, co tam dalej się kryje. Na razie mamy sałatę. Pyszna sałata. Bardzo fajny jest ten lawasz. To ciasto jest takie bardzo delikatne. Od razu czuć, że to nie jest taka pszenna tortilla. Jak sobie spojrzycie, to macie To jest chyba ogórek, ale jest zabarwiony kapustą, bo to z kiszonki właśnie. Mięso, dużo, akurat świeży ogórek. I jak widać cała masa brązowego.
Samo gęste idzie.
Pachnie bardzo oryginalnie. Ja nie jadam dziczyzny wcale, bo to drogie rzeczy. Jakbym miał z ciemnymi oczami zgadywać, to jakąś rybą. Mieszany sos jest bardzo delikatny i tak tylko, tylko czuć, że jest coś tam więcej niż tylko biało. No ale sprawdźmy, jak teraz z piwkiem. Jeden gryz i jeden łyk. Wiem, że to głupie, co teraz powiem, ale te smaki w połączeniu dają w ustach jakieś landrynkowe takie aromaty. Powiem wam, że świetnie to pasuje, bo często jest tak, jak jem coś i popijam piwem, że ten smak piwa przykrywa, <clears throat> goryczka zwłaszcza, przykrywa smak danej potrawy. I tak wypłukuje ją. Tu nie. Tu jest tak, że wprawdzie to piwo wnosi nowe smaki do ust, ale jest jakby ma się wrażenie, że dołączone do zestawu z tym kepsem, że tak powinno być. Cieszę się, fajnie się mi się udało dobrać. No i jeszcze raz pozdrawiam ekipę Abdula. Dzięki za kepsiora. I pozdrawiam ekipę z Widawy, czyli Wojtka, Tomka i wszystkich pracowników. Borsuk nadal trzyma formę. Ja już go nie piłem, o Jezu, nie wiem, czy przypadkiem ostatni raz to jak jeszcze pisany był blog, a nie nagrywany, ale wiem, że u Wojtka zawsze jest jakość top, bo regularnie też kupuję szarka i wiem. No dobra, z mojej strony tyle. Widzimy się na następnym filmie i do zobaczenia.